Nie ulega wątpliwości, że zawód leśnika zdominowany jest przez mężczyzn. I choć kobiety, które pracują na rzecz lasów państwowych, są w zdecydowanej mniejszości, to działają bardzo aktywnie. Dowodem na to jest Stowarzyszenie Kobiet Lasu.
Powstało formalnie w roku 2009, 16 października, to jest data naszej rejestracji oficjalnej. Natomiast sam pomysł rodził się już dobrych kilka lat wcześniej. Taka inicjatywa gdzieś we mnie kiełkowała, przy czym myślałam na początku, że raczej to będzie jakaś forma taka mało oficjalna, że się spotkamy w kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt kobiet. Natomiast z biegiem czasu, przy różnych dyskusjach, rozmowach właśnie między kobietami, leśniczkami, stwierdziłyśmy, że nie bardzo jest szansa na takie zupełnie nieformalne zaistnienie czy na nieformalne kontakty. I tak z biegiem czasu dochodziłyśmy do wniosku, że musimy powołać stowarzyszenie. Takim naszym głównym celem jest integracja i rozwój kobiet pracujących w leśnictwie, nie tylko w lasach państwowych, ale w ogóle w leśnictwie, ponieważ jest to zawód bardzo męski. To w ogóle on jest tak postrzegany. Tu nawet widać było na dzisiejszej konferencji, że w mediach, w kulturze leśnik to jest mężczyzna. Po dziś dzień moje koleżanki spotykają się z telefonami, że dzwoni ktoś i on chce spotkanie z leśnikiem. No tak, to ja z państwem się mówię, ale my z leśnikiem chcemy. Więc ten kod, ten taki stereotyp mężczyzny z siekierą, czy tam z flintą, bądź tego gajowego, który przez lasy kroczy, jest bardzo silny w społeczeństwie. Efekt tego jest taki, że dziewczyny w jakiś sposób się czują czasem wyizolowane, czasem po prostu brakuje też takich zwykłych kontaktów kobiecych. Nie ma, zdecydowanie nie ma w tym zawodzie takiej równowagi między płciami. Więc myślę, że stąd też bierze się taka potrzeba.
Grupa spotyka się na różnego rodzaju seminariach i konferencjach, dyskutując na wiele różnych tematów. Ostatnia z konferencji Stowarzyszenia Kobiet Lasu miała miejsce w podkrakowskich Jerzmanowicach i była zatytułowana Leśnicy w roli głównej.
To już jest kolejna nasza konferencja, prawdę mówiąc, już przestałam je liczyć, ponieważ tyle ich już się odbyło. Ta jest trochę nietypowa, ponieważ po raz pierwszy spotykamy się z ludźmi kultury, mówimy o w ogóle obrazie leśnika w mediach, między innymi też o stereotypie, ale w ogóle o obrazie zawodu leśnika.
Jako pierwszy wystąpił Jarosław Krawczyk, rzecznik prasowy Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Białymstoku, który opowiadał m.in. o wątkach leśników w polskich filmach.
Tych filmów, gdzie leśnicy, gdzie aktorzy grali główne role leśników w kinematografii polskiej jest blisko 50, więc warto paniom opowiedzieć o tych filmach, licząc na to, że ten temat po prostu ich zainteresuje na tyle, że będą mogli o nim opowiadać swoim koleżankom, kolegom leśnikom, bo warto o tym wiedzieć. Leśnicy moim zdaniem powinni wiedzieć o tym, że taki element dziesiątej muzy był pokazywany. Zresztą, jak mówi takie znane przysłowie, film to jest jedną z najważniejszych ze sztuk. To jest 6 tytułów Gdzie leśnicy grali główną rolę, zaczynając chyba od 1962 roku, aż do 1986 roku, kiedy to powstał ostatni film, gdzie leśnik grał główną rolę. Był to Roman Wilhelmi, temat najprawdopodobniej dotyczący Puszczy Białowieskiej i też myśliwego zagranicznego, który tam przyjechał. To były tak zwane odstrzały dewizowe, no i wokół przyjazdu tego myśliwego była cała historia związana z tym leśnikiem. Niestety ten film do końca nie był takim <laughs> filmem, z którego należałoby się cieszyć. Leśnik był tam pokazany w takim satyrycznym świetle. Niedobrze, ale wcześniejsze filmy, seriale telewizyjne, gdzie leśnik występował, to tak, to już naprawdę poważne takie przedsięwzięcia kulturalne, gdzie leśnik był naprawdę bohaterem nie tylko jakby lasu, ale też otoczenia. Takie spotkanie ze Stowarzyszeniem Kobiet Lasu to też dobra okazja, żeby przedstawić panią sytuację, historię w Puszczy Białowieskiej, opowiedzieć o tym, jak leśnicy chronią puszczę, jakie są tam problemy, co z kornikiem drukarzem, który atakuje drzewostany. O tym wszystkim też mówimy tutaj na spotkaniu Stowarzyszenia Kobiet Lasu.
Podczas konferencji nie zabrakło gości specjalnych. Z bardzo dużym zainteresowaniem spotkała się wizyta Anny Dymnej, która przyznała, że w lesie spędziła kawał życia zarówno prywatnego, jak i tego zawodowego.
Ja w ogóle kocham las. Jak tylko mogę do niego wejść, to już jestem szczęśliwa, bo się wszystko mi tak uspokaja i się czuję bezpieczna i tak mam od zawsze. A prawdą jest, że jak się gra, jest aktorem i gra w filmach, to bardzo często plenery są w lasach. Także ja w lasach i przeżywałam miłosne uniesienia i gwałcona byłam i byłam królową. I w siedlisku przecież cały czas wokół lasów. Także ja się najeździłam po polskich lasach w związku z filmami. Znam te lasy przy Suwałkach wszystkie, tam Dolinę Issy kręciłam. Jak Znachora kręciliśmy, to przecież Boże Święty, przy Bielsku Podlaskim, jakie tam są lasy, ile z Bińczyckim grzybów nazbierałam. Potem Siedlisko, przy Ełku wszystkie te lasy. Także ja naprawdę znam, a jak Janosika, to znowu tutaj w górach lasy. Ja znam bardzo wielu leśników i zawsze jakoś z nimi się natychmiast dogaduję. Oni mają zielone mundury, oni przebywają z przyrodą i chyba mają coś takiego w sobie spokojnego i łagodnego, a teraz tego w ogóle nie ma już wśród ludzi, bo wszyscy są okropnie zdenerwowani, prawda, i się spieszą. A oni widocznie, no ja wiem, że to jest ciężka praca, bo znam pracę leśników, a w ogóle mój pradziadek był leśniczym i mój drugi pradziadek też był leśniczym i mój dziadek jeden był leśniczym, także ja mam w rodzinie leśników. Jeden był nadleśniczym pod Lwowem, któryś tam na Węgrzech. Ja nawet nie znam tej historii, ale wiem o tym, że w mojej rodzinie było bardzo wielu leśników.
I ja myślę, że to takie mam rodzinną miłość do lasów. A teraz jestem związana z lasami państwowymi, ponieważ w gminie Choczewo na terenie lasów państwowych mam 4 hektary na 30 lat, moja fundacja. I tam usiłuję wybudować ośrodek taki ogólnopolski dla osób niepełnosprawnych. Wybudowałam warsztaty, a teraz czekam na odblokowanie, bo tam był pomysł, że będzie tam elektrownia atomowa, ale jej tam nie będzie. Więc mam nadzieję, <laughs> że w tych najpiękniejszych polskich lasach wybuduję ośrodek dla ludzi, którzy nigdy morza nie widzieli.
Z kobietami lasu spotkała się również Małgorzata Niezabitowska, scenarzystka, autorka książek, a w przeszłości dziennikarka i rzeczniczka prasowa rządu Tadeusza Mazowieckiego.
Wychowali mnie moi dziadkowie, którzy opowiadali mi historie przedwojenne, jeszcze z majątków, gdzie majątki były i leśne, i majątki były w każdym razie wszystkie położone na kresach, wśród przyrody. I właściwie większość opowieści mojego dzieciństwa to nie były bajki, tylko były to opowieści o zwierzętach, zarówno o zwierzętach udomowionych, jak i dzikich zwierzętach, o przygodach w lesie, właśnie o tej wspaniałej przyrodzie i to jakby mnie budowało i dawało mi tę wielką miłość do przyrody. Później już jako ja sama, młoda dziewczyna, dziecko, najpierw później nastolatka, jeździłam na wakacje do leśniczówek, ponieważ mój dziadek, Mieczysław Niezabitowski, który skończył leśną szkołę lasową, tak to się nazywało, we Lwowie w roku 1920, był inżynierem leśnikiem. Przed wojną właśnie miał ten swój majątek, tartaki, lasy i tak dalej. Po wojnie był dyrektorem lasów państwowych, najpierw w Toruniu, a później, kiedy ja już byłam na świecie i jeździłam do tych leśniczówek, był dyrektorem przedsiębiorstwa Las na województwo łódzkie. I na wakacje wysyłał mnie właśnie do różnych leśniczówek, no, co ja absolutnie uwielbiałam, bo tam właśnie znowu się włóczyłam po lasach i miałam różne przygody. I wreszcie, już jako dorosła dziewczyna, tak się złożyło, że znalazłam właśnie takie swoje miejsce na ziemi, mianowicie leśniczówkę Borowy Młyn, na ziemi lubuskiej tym razem. Tam przyjechałam kiedyś na wakacje do państwa leśniczych, poznałam ich, cudowni państwo Lewko. I tam jeździłam na wakacje i też później, kiedy zaczęłam pisać scenariusze, to pomysł na bohatera leśnika przyszedł mi właśnie do głowy, przede wszystkim dlatego, że sama chciałam być nawet leśnikiem, ale mi to jakoś dziadek wybił z głowy jeszcze wtedy, kiedy szłam na studia, ale również jakby z miłości do tego lasu i opowieści pana Bronisława Lewko. I mój bohater, bohater punktu widzenia, który właśnie był leśnikiem, to był serial wyprodukowany w latach 70., 80., też jest w tej leśniczówce, która właściwie na podobieństwo Borowego Młyna i nawet nazwałam ją Trzciel, nie Borowy Młyn, no bo nie chciałam być taka dosłowna, i tam przeżywa różne przygody, które opisuję i które przedstawiam.
Podsumowaniem dwudniowej konferencji, podczas której członkinie Stowarzyszenia Kobiet Lasu mogły wymienić poglądy, opinie i doświadczenia, były specjalnie przygotowane warsztaty motywacyjne.